Witam Was serdecznie, z tej strony Rafał Zalewski. Dzisiaj moja opinia na temat racebending. Co to jest racebending? Generalnie rzecz biorąc, racebending to jest po prostu zmiana odcieniu skóry danej już istniejącej postaci fikcyjnej bądź historycznej. Innymi słowy, jeżeli mieliśmy na przykład film, w którym główną rolę grał biały mężczyzna, w remake'u zagra go czarnoskóry. Jeżeli mamy książkę, w której jedna z głównych postaci była czarnoskóra, nagle może zagrać ją białoskóra osoba. Rzeczywiście to było zrobione po to, żeby dać równą szansę wszystkim aktorom, że niezależnie od twojego odcienia skóry, jeżeli jesteś dobrym aktorem, to masz szansę dostać rolę. Spoko. Z tym się zgodzę, proszę bardzo. Jeżeli kolor skóry nie ma znaczenia większego dla fabuły, wolna ręka. Anima libera, róbcie co chcecie. Ale powiem to szczerze i chyba nie tylko ja tak myślę. Jeżeli ja czytam książkę i tam piszę, że Królewna Śnieżka dostała swoje imię dlatego, ponieważ miała cerę bladą jak śnieg, białą jak śnieg, to kiedy ja będę oglądał adaptację filmową Królewny Śnieżki, to ja będę oczekiwał tam kobiety o wręcz bladej, trupio wręcz bladej karnacji. Jeżeli ja oglądałem bajkę, w której byli wikingowie i robią teraz adaptację filmową, to ja będę oczekiwał, że ci wikingowie będą mieli cechy fizyczne wikingów, Skandynawów, a nie nagle ni stąd, ni zowąd pojawi mi się tam ciemnoskóra dziewczyna. Jak oglądać będę serial Harry'ego Pottera, gdzie profesor Snape był znany ze swojej tej trupiej bladości wręcz i długich czarnych włosów, to ja będę oczekiwał, że ten Snape, który będzie grany w tym serialu, będzie przypominać tą postać, którą ja czytałem w książce. W tym momencie takie zmiany to już jest przesada, bo to poszło aż w drugą stronę. To się stało modą, to się stało pewnym wyznacznikiem. Teraz ciężko o film i serial, gdzie nie będzie właśnie racebendingu, czy też typowo jakichś motywów LGBT. Słuchajcie, to wcale nie jest oznaka braku rasizmu, przeciwnie w mojej opinii. Bo rasizm nie polega na tym, że my komuś zabraniamy z powodu na kolor skóry coś tam osiągnąć, tylko to jest moment, kiedy uznajemy jeden kolor skóry za lepszy od drugiego. I w tym momencie, kiedy my tutaj mówimy o takich właśnie poważnych zmianach, to jest później takie pytanie, czy ta osoba dostała tą rolę, bo była dobrym aktorem, czy dostała tą osobę dlatego, bo jest na przykład innego koloru skóry. Bo jeżeli dostała z tego drugiego powodu, to dalej mówimy tutaj o rasizmie, tylko inaczej przedstawionym.
Słuchajcie, nie mam nic do racebendingu, jeżeli nie ma to znaczenia dla fabuły filmu, jeżeli nie jest to jakoś przeszkodą, jest to zgodne, nie wiem, z zamysłem autora tekstu. Proszę bardzo. Ale nie popadajmy ze skrajności w skrajność, tak jak w mojej opinii to zrobiliśmy.